Dzisiaj chcę taki temat poruszyć, czy to już jest koniec, czy to już jest, czy to jednak Pan Bóg gdzieś, nie wiem, zawiesił się i już nic dalej nie będzie się działo, że to, wiecie, już nic się nie będzie działo i idziemy do przodu normalnie i teraz, nie wiem, za kilka lat dopiero będzie pochwycenie albo cokolwiek innego. Słuchajcie, chcę Wam powiedzieć, że Bóg każdego dnia pokazuje ludziom i przypomina się, że jest bardzo, bardzo blisko, więc jest On bardzo, bardzo blisko. I chcę Was tylko tutaj jakby pocieszyć, ogólnie pocieszyć, no to jeżeli chodzi oczywiście o Biblię, Wam coś takiego fajnego chcę przeczytać, co naprawdę jest bardzo pocieszające, ale najpierw coś, co wydarzyło się wczoraj, przedwczoraj, to co ogólnie od nowego roku już zaczęło się robić, słuchajcie. 1 stycznia było trzęsienie ziemi i to trzęsienie ziemi było we Włoszech, z tego co wiem. Wczoraj było na, czy tam przedwczoraj było na Tajwanie. Także każdego dnia gdzieś jest jakieś trzęsienie, słuchajcie, ziemi, coś się każdego dnia dzieje. Każdego dnia, słuchajcie, coś się dzieje. No tam wiadomo, Ukraina, wojna w Ukrainie i inne rzeczy. Ale co Bóg o tym mówi nam w 1 Koryntian 1:8? On też będzie umacniał was aż do końca, byście byli nienaganni w dniu przyjścia naszego Pana Jezusa Chrystusa. Czyli ten fragment nam pokazuje, że nawet gdy wiele razy czujemy się, ja tak się czuję, nie wiem jak wy, ale ja się tak czuję, nawet jak wiele razy czujemy się, że jesteśmy po prostu zdołowani, że już nie dam rady, już nie wiem jak, już chyba Bóg mnie nie zabierze, a to, a tamto, jestem do niczego, do bani i w ogóle. Bóg da nam pomoc w stosownym porze i czasie, a ty się tylko módl i wykorzystuj to, co On do ciebie pokazuje i mówi. Że jeżeli On mówi, że będzie umacniał, to będzie umacniał aż do końca, abyśmy byli nienaganni. Mamy być nienaganni. Mamy jakieś upadki, jakieś problemy, to i tamto, ale mamy, słuchajcie, być nienaganni. Czyli On chce, byśmy byli nienaganni. Możemy być pewni, że Bóg uczyni dokładnie to, co obiecał i zadba o to, byśmy do końca byli nienaganni, jeśli tylko dochowamy wierności Jego powołaniu i wytrwamy w społeczności z Jego Synem, Jezusem Chrystusem, Panu naszym. Także bardzo Wam polecam, abyśmy byli wytrwali i byśmy mogli po prostu myśleć o tym, co jeszcze tu mamy do zrobienia, nie skupiając się na tym nawet, co wokół się dzieje, chociaż ja o tym mówię, ale tylko po to, by niektórych naprawdę jeszcze obudzić, bo naprawdę dopóki jeszcze jest ten czas, ludzie mają możliwość, słuchajcie, nawrócenia się, mają możliwość, słuchajcie, do Boga przyjścia, jeszcze dopóki jest ta łaska, jeszcze możecie przyjść, jeszcze dopóki żyjemy, nie było pochwycenia, słuchajcie, jeszcze możecie wrócić do Boga. Nie ma opcji, że nie. Bóg wybaczy wszystko, gdy ktoś oczywiście bardzo o to prosi i chce, Bóg wybaczył. Zobaczysz, że Bóg cię wybaczy, ale odwróć się od tego grzechu.
Nie, że zapomnisz i grzechu nie ma, idziesz dalej, tylko odwróć się od grzechu. Zgrzeszyłeś, zostaw ten grzech, zostaw go i wróć do początku, w którym powinieneś być. Także to na tyle dzisiaj. Dziękuję, do usłyszenia niebawem. <laughs> Także papa, trzymajcie się ciepło i do usłyszenia.